Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo. Pokażę Wam cztery produkty, które wypuściła niedawno firma Rimmel. E, to są te produkty i tutaj e, mamy korektor, puder, e, bazę pod makijaż i podkład. Za chwilę wszystkie te produkty wykorzystam, pokazując Wam właśnie, jak one się zachowują na buzi, ale też Wam troszeczkę o nich opowiem. Mam tutaj też ze sobą paragon, żeby Wam powiedzieć, ile te rzeczy kosztowały. Z tego co wiem, na hmm, chyba wszystkie te rzeczy, albo na większość z nich jest teraz promocja, jako że to jest nowość. Ehm, więc, więc warto sobie z promocji skorzystać. W regularnych cenach one około trzydzieści złotych będą kosztować. Natomiast zaraz Wam wszystko dokładnie powiem. Jeśli chodzi o moją buzię, aktualnie mam e, pomalowane oczy i zrobione e, troszkę brwi. Chociaż moje brwi dzisiaj po prostu wołają o pomstę do nieba i nie chcą w ogóle współpracować. Na twarzy nie mam nic, jak widzicie, nie wiem, czy to kamera oddaje, ale można zobaczyć, tu mam pełno takich jakichś, tak jakby uczulenie mi jakieś wyskoczyło na policzku. Tutaj jacyś przyjaciele, przy włosach też mi się trochę niestety wyprysków porobiło. Więc zobaczymy, no, jak sobie te produkty, ten podkład przede wszystkim i ten concealer z tymi moimi niedoskonałościami poradzą. No i co? Nie przedłużając, przechodzę do, do rzeczy. Pierwsza rzecz, jaką użyję, to będzie baza pod makijaż. I już Wam mówię. Baza kosztowała szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i z tego co pamiętam, ona była przeceniona z dwudziestu kilku złotych. Baza ma trzydzieści mililitrów, taka dosyć standardowa o, e, pojemność. I co tutaj e, ciekawego? Z tego co widzę, makijaż ma utrzymywać się przy użyciu tej bazy do ośmiu godzin. No i zobaczymy, jak ona tutaj nam się sprawdzi. Otwieram pierwszy raz. Nie mam, ja widziałam recenzję już troszkę do, do kilku tych produktów um, na YouTube i postanowiłam, że sama sobie te produkty też kupię i też je przetestuję, bo byłam ich bardzo, bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o samą bazę, wygląda jak krem do twarzy, jest zupełnie biała. Nie czuję, żeby w ogóle miał jakiś zapach, bo jest bardzo mało wyczuwalny i ona ma taką, ona ma w sobie tak jakby takie biało-fioletowe, minimalne, dosłownie minimalne drobinki. Ona tak na złoto teraz w moim świetle, po, nie na złoto, tylko na fioletowo połyskuje. Dosyć ciekawy, dosyć ciekawy efekt.
Ona mi coś przypomina. Ja już jakiś taki produkt miałam, który się tak specyficznie mienił, ale już kurczę nie pamiętam, co to, co to było. E, z tego co wiem, to ma być baza, która ma, ona tutaj jest na, opisana jako Skin Perfecting, czyli ona ma po prostu nam jakby tą skórę tak, um, jakby to powiedzieć, ma dawać efekt takiej idealnej cery, czyli mają nam um, tak jakby ożywić, rozświetlić, cera ma wyglądać na wypoczętą. Tak powiedzmy, <laughs> że po polsku to brzmi. Mm, ciężko mi powiedzieć, bo mam tutaj dosyć dziwne światło. Tu mam okno, gdzie w końcu wyszło słońce, tutaj mam lampę i ja w tym świetle nie za bardzo widzę, czy ono rzeczywiście działa tak, jak powinno działać. Ciężko mi to określić, natomiast bardzo widzę, że te moje światło sprawia, że widać taką lekką, lekką fioletowawą poświatę na twarzy tej bazy. Natomiast przypuszczam, że to zaraz wszystko nam zniknie, ten efekt. Natomiast czy buzia jest taka, że tak powiem, ujednolicona, w sensie, wiecie, taka ożywiona, mm, taka rozświetlona, tak jakbyśmy spali nie wiadomo ile godzin. Ciężko mi stwierdzić, pewnie wy w kamerze będziecie może troszkę lepiej to widzieć. No ja jestem bardzo, bardzo ciekawa, szczerze powiedziawszy, jak to będzie dalej. Kolejna rzecz po bazie to będzie podkład. Podkład w kolorze zero dziesięć Light Porcelain, czyli jasna porcelana. Też on jest Skin Perfecting. I tutaj mamy dodatkową informację, że to jest Medium Coverage Foundation, czyli on ma dawać nam średnie, średnie krycie. No to co, bierzemy się do nakładania. Ja go nałożę standardowo palcami, bo wiem, zdaję sobie sprawę, że nie każda z Was też ma pędzel, a podkłady bardzo fajnie się moim zdaniem rozprowadza palcami. Daje to bardzo delikatny, to znaczy daje to bardzo naturalny efekt. Pierwsza rzecz, którą widzę, on jest do, dosyć lejący, ten podkład, dosyć rzadki w konsystencji. Spróbujemy go nałożyć na, na całą twarz, zobaczymy, w jakim tempie on będzie zasychać na buzi.
Mam nadzieję, że ten kolor, który wybrałam, jest idealny, bo ja jestem ogólnie bardzo, bardzo bladym człowiekiem. Ja zawsze używam podkładów, podkładów tych najjaśniejszych, więc mam nadzieję, że on będzie pasować, pasować dobrze. Zobaczymy, okaże się. Nie zastyga na buzi szybko, więc spokojnie można sobie tutaj nim, z nim popracować. Można go fajnie wtopić właśnie palcami, tak wcierając, można pędzlem. I pomimo, że on jest taki dosyć rzadki, to to moim zdaniem bardzo ułatwia, ułatwia aplikację. Jest bardzo wygodny, jeśli chodzi o rozprowadzanie. Nie jest taki tępy, tylko naprawdę bardzo, bardzo fajnie się go, bardzo fajnie się go nakłada. I rzeczywiście, jeśli chodzi o jego krycie, to powiedziałabym, że jest to krycie właśnie średnie. Zakrył mi tak pół na pół. Tych czerwonych plam, które mam tutaj mm, na, na policzku, już aż tak nie widać, natomiast te dwa wypryski, które mam tutaj na brodzie, jeszcze są dosyć mm, mocno widoczne. Tak, żadnych pozostałych rzeczy, które gdzieś tam miałam, nie za bardzo, nie za bardzo widzę na twarzy. Przypuszczam, że można sobie spokojnie mm, jego, mm, jego krycie stopniować, więc jeżeli macie ochotę, zawsze go sobie można w jakiejś tam partii jeszcze twarzy dołożyć. Natomiast ja tego nie będę robić, bo teraz przychodzi nam mm, z pomocą concealer, ale jeszcze tylko Wam powiem, że podkład kosztował dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć i ten korektor również dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć i do niego teraz przechodzę. To jest korektor w takiej konsystencji kremu bardzo gęstego, taki kamuflaż, coś takiego. Ja go oczywiście też aplikuję palcem. Będzie mi tutaj najwygodniej. On ma kolor bardziej taki żółtawy, więc przypuszczam, że on sobie powinien z sińcami pod oczami świetnie poradzić. Natomiast zaraz się przekonamy. Można go bez problemu pędzelkiem do korektora zaaplikować, ale jak mówię, wie, zdaję sobie sprawę, że nie każdy z Was też ma mm, komplet pędzli, więc wolę to wykonać palcami, bo tak może to zrobić każdy. Więc jest po prostu najwygodniej. Ja sobie go delikatnie tutaj wklepuję Ale z tego co widzę, daje naprawdę fajnie radę. Ja ogólnie, wydaje mi się, mam dosyć, dosyć duże te cienie pod oczami. I zawsze starałam się właśnie dosyć solidnie je zakrywać i zawsze się denerwowałam, bo ciężko mi było znaleźć produkty, które dobrze kryły. Natomiast zaczęłam od niedawna używać tego Affinitonu i bardzo fajnie mi kryje. Natomiast ten radzi sobie też całkiem przyjemnie. Ja tutaj w tą okolicę jeszcze dokładam sobie troszkę więcej, bo jeszcze delikatnie mi one prześwitują te cienie. Natomiast to już jest kwestia indywidualna. Jeżeli macie małe cienie pod oczami, to, to wiadomo, nie musicie aplikować korektora za dużo. Mam nadzieję, że w ciągu dnia on też się nie będzie tutaj nigdzie mm, zbierać w załamaniach, w zmarszczkach. Z tego co widzę aktualnie nic się takiego nie dzieje, ale to wiecie, um, w ciągu dnia, kiedy będzie, kiedy wiecie, twarz się będzie poruszać, będą się pojawiać zmarszczki mimiczne i tak dalej, i tak dalej. Tutaj można sobie to w ciągu dnia zobaczyć, czy on się gdzieś tam po kilku godzinach na mnie zebrał. Aktualnie fajnie się stopił ze skórą. Nie czuję, żeby ta okolica pod oczami była jakaś taka obciążona, więc jak na taki intensywny kamuflaż, dobrze kryjący, jest naprawdę bardzo lekkim. Spodziewałam się, że ten produkt będzie właśnie bardziej ciężki w swojej konsystencji, ale powiem Wam, no tak jakbym nałożyła korektor rozświetlający. Bardzo fajny efekt. No i teraz, żeby całość, całość utrwalić, użyję pudru. Puder jest niby dwudziestopięciogodzinny. Hmm. Czy puder ma się, będzie się utrzymywać dwadzieścia pięć godzin? Nie powiedziałabym. <laughs> Testować pewnie go tak długo też nie będę. Jest to puder podobno wodoodporny. Też pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Puder sam w sobie wygląda tak. Tutaj od spodu też ma bardzo fajną rzecz, bo otwieracie go do góry. No, oczywiście on się nie chce otworzyć, bo jak żeby inaczej. I tutaj macie lustereczko, nie będę Wam świecić po oczach, ale jest lustereczko, a tutaj w środku jest gąbeczka i też skoro gąbeczka jest dołączona do opakowania, to ja się pokuszę, żeby jej użyć. A co mi tam, nie będziemy <laughs> używać pędzla. I pudrujemy całą twarz. Zaczynam od czoła, bo czoło mi się najbardziej zawsze świeci.
Powiem Wam, że bardzo fajny efekt dał i ten puder na moim czole, jak i wcześniej ten podkład, bo to jest efekt taki mm, matowej twarzy, ale nie tak mocno matowej. Ta, ta skóra nie wydaje się taka nienaturalna i taka tępa, tylko naprawdę fajnie zmatowiona. I to mi się już w tych produktach podoba, że osoby, które mają problemy ze świeceniem się skóry, to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, bo nie tworzymy sobie ani żadnej maski na, na twarzy, ani też to nie jest taki tępy, chamski mat, tylko ta buzia naprawdę jest taka del- delikatnie zmatowiona, naturalna i to mi się bardzo właśnie w tym, w tym produktach już zaczęło podobać. I <clears throat> tak wygląda twarz już skończona. Tutaj bym się mogła jeszcze pokusić, wiecie, o troszkę różu i tak dalej, ale to nie ma znaczenia. Ważniejszy, <laughs> ważniejszy jest test. E, powiem tak, e, jeśli chodzi o te produkty, pozytywnie mnie zaskoczył korektor, że bardzo, bardzo ładnie kryje. To plus. Opakowanie też jest bardzo, bardzo duże, więc ja przypuszczam, że będę mieć problem, żeby go szybko zużyć, bo tutaj mam, już Wam mówię, sześć gramów produktu, natomiast data ważności to jest dwadzieścia cztery miesiące od otwarcia, więc no przypuszczam, że troszkę będę się z nim mordować, bo ciężko jest samemu tak spory produkt zużyć, ale korektor jak najbardziej na plus. Następnie puder. Puder daje bardzo ładny, delikatny, matowy efekt na buzi. Czy jest wodoodporny i czy utrzymuje się dwadzieścia pięć godzin? Nie testowałam, ale troszkę, troszkę w to wątpię, bo jednak puder to jest taka rzecz bardzo delikatna i no nie wierzę, żeby dwadzieścia pięć godzin na buzi się utrzymał, a tym bardziej, żeby był wodoodporny. Ciężko mi w to uwierzyć, ale może jak przetestuję, to się przekonam. Ale puder, jeśli chodzi o samo wykończenie, jakie dał na buzi, jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o podkład, yy, powiem tak, yy, dał efekt również takiej leciutko, leciutko zmatowionej, zmatowionej buzi. Krycie ma średnie, więc jeżeli macie więcej, yy, więcej wyprysków, yy, czy jakieś blizny i tak dalej, i tak dalej, yy, spróbujcie użyć sobie go cieniutkimi warstwami, na przykład dwa, dwa razy. Natomiast dla cer, gdzie tutaj żadnych specjalnych problemów z cerą nie ma, to wydaje mi się, że będzie wystarczający. Kolor też bardzo fajny.
Wydaje mi się, że, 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 że fajnie się zlał z moją, z moją cerą, więc na, jak na razie jestem jak najbardziej na tak. Czy daje efekt takiej idealnej super cery? No tutaj się można z tym kłócić, bo to wiecie, każdy ma, każdy ma inną opinię. Nie powiedziałam jeszcze, że on ma S P F dwadzieścia, więc to też fajna sprawa. No i jeśli chodzi o samą bazę, ciężko mi ocenić, zobaczymy, jak ten makijaż będzie mi się w ciągu dnia sprawować, czy ta baza rzeczywiście przedłuży jego trwałość, okaże się. Um, czy to jest taka baza też Skin Perfecting? Też ciężko mi to ocenić, bo to jest akurat taka rzecz względna, szczerze powiedziawszy. Mm, ogólnie jeśli chodzi o konsystencję, bardzo przyjemna, bardzo fajnie się po niej też aplikowało podkład, tyle że podkład był nieco rzadszy, więc to też przypuszczam ułatwiało jego aplikację, ale produkt wydaje mi się jak na razie, jak na razie ok. Zobaczymy, jak będę tych produktów używać dłużej. Jak na razie jestem, szczerze powiedziawszy, mile, mile zaskoczona. Czy ja Wam powiedziałam, ile puder kosztował? Nie podałam Wam, teraz mi się przypomniało. dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc całość, całość kosztowała około osiemdziesiąt pięć złotych. Natomiast to są rzeczy, którymi jesteśmy w stanie zrobić prawie cały makijaż. Wystarczy jeszcze ewentualnie tusz do rzęs, bądź jakiś cień, coś, jakaś kredka do brwi i mamy cały makijaż gotowy, więc nie jest tak źle, jeśli chodzi o ceny, szczególnie, że teraz są w Rossmannie właśnie promocje. No i co? To by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się podoba efekt, jaki te produkty dały na mojej cerze. Dajcie znać, czy już y, używacie któregoś z tych produktów i jak Wam się sprawdza. Jeśli Wam się podobają, nie, raczej jeśli Wam się podobał ten test na żywo, to dajcie kciuka w górę, wtedy będzie troszeczkę więcej takich, um, takich filmów. Zapraszam Was na mojego fanpage'a, gdzie na bieżąco informuję Was o nowych filmach, a jeżeli wolicie subskrybować, to oczywiście um, też Wam polecam, subskrybujcie. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, pa pa!